Dzisiaj pojawiły się niebezpieczne informacje z kierunku Liman. Rosyjskie siły coraz bardziej koncentrują się wokół Limanu, co oznacza poważną zmianę w tej części frontu. Ponieważ ostatnie osady przed Limanem są teraz obszarami spornymi, ukraińscy obrońcy widzą zbliżające się niebezpieczeństwo i rosyjskie pociski artyleryjskie spadające na horyzoncie. Po miesiącach stagnacji porażek Pokrowsku i Kostiantynówce rosyjscy generałowie postanowili skierować główny nacisk na Liman, gdzie mają nadzieję wkrótce dotrzeć do terenu sprzyjającego wojnie zmechanizowanej. Ich celem operacyjnym jest dotarcie do Limanu i zdobycie go, a następnie wykorzystanie go jako punktu wyjścia do szerszej operacji mającej na celu oskrzydlenie Kramatorska i Słowiańska od północy. Według ukraińskich analityków w pobliżu osi Liman zgromadziło się prawie dziewięćdziesiąt tysięcy rosyjskich żołnierzy wspieranych przez ponad trzysta czołgów, sześćset pojazdów opancerzonych i setki systemów artyleryjskich. Jednak wiele z tych jednostek składa się z rekrutów z więzień i świeżo zmobilizowanych żołnierzy, którzy mają niewielkie lub żadne przeszkolenie, co podkreśla desperację Rosji, aby utrzymać tempo ofensywy pomimo znacznego spadku jakości personelu. Aby zdobyć Liman, Rosja organizuje wielopłaszczyznową ofensywę mającą na celu otoczenie pozycji ukraińskich z kilku kierunków jednocześnie. Ataki na północny zachód od Limanu w pobliżu Szandry Holowe, na północny wschód od Kolodiazji, na wschód przez Zariczno oraz na południowy wschód w pobliżu Jampil i lasu Swiati Chory nie są przypadkowymi próbami, ale skoordynowanym planem operacyjnym. Na północy kluczowe znaczenie ma przyczółek Rosji nad rzeką Żerebiec, gdzie rosyjscy inżynierowie pospiesznie budują mosty pontonowe, aby przeprawić czołgi. Jeżeli Rosjanom uda się wzmocnić ten przyczółek, będą mogli oskrzydlić Liman od północnego zachodu i odciąć dostawy z Izium. Przez Kolodiazji Rosjanie mogą osiągnąć potencjalnie bezpośredni wektor ataku na samo miasto, jeżeli uda im się przebić ukraińską obronę. Jednocześnie bitwa o Zariczne grozi otwarciem bezpośredniego korytarza do miasta, ponieważ między Zaricznem a Limanem znajduje się mniej niż dziesięć kilometrów głównie otwartego terenu. Zabezpieczenie tego podejścia i posunięcie się naprzód pozwoliłoby siłom rosyjskim skonsolidować drugie przejście przez Żerebiec, zmniejszając zależność od jednego przyczółka o kruchej logistyce. Tymczasem na południowym wschodzie w Jampilu i lesie Swiati Chori wojska rosyjskie atakują nie tylko w celu rozciągnięcia ukraińskich linii obronnych, ale także w celu odcięcia arterii logistycznej między Limanem a Słowiańskiem. Wywierając presję jednocześnie z północy i południowego wschodu, siły rosyjskie dążą do stworzenia kleszczy, które zamkną się wokół Limanu przed końcem roku. Otoczenie to może spowodować jeszcze więcej problemów dla Ukraińców, ponieważ narazi również Siwiersk na ataki od tyłu. Każda rosyjska oś przeciwko Limanu uzupełnia drugą, tworząc skoordynowany manewr mający na celu zniszczenie ukraińskiej obrony w sekwencji, a nie tylko frontalnie. Po trzech latach wyczerpujących ataków i nieudanych starć siły rosyjskie wydają się gotowe do długo obiecywanego ostatecznego ataku, a Liman znajduje się w wielkim niebezpieczeństwie. Zwiększona liczba przepraw pontonowych, gromadzenie ciężkiego sprzętu pancernego i przemieszczenie artylerii wskazują, że operacje przygotowawcze dobiegły końca, a ofensywa wkracza w decydującą fazę. Obrona ukraińska opiera się w dużej mierze na naturalnych barierach lasu i rzeki Żerebiec wraz z jej odnogami, które dotychczas ograniczały manewrowość rosyjskiego sprzętu pancernego, dlatego tak ważne jest, aby rosyjskie przeprawy pontonowe pozostały nieczynne, a mosty znajdowały się pod ukraińską kontrolą ognia. W międzyczasie ukraińscy obrońcy nieustannie kontratakują, ponieważ rosyjskie wzmocnienie sił i zwiększona aktywność ułatwiły Ukraińcom ich wykrycie. Operatorzy dronów z ukraińskiej dziewięćdziesiątej trzeciej Brygady Zmechanizowanej opublikowali film pokazujący niedawne zniszczenie czterech rosyjskich dział artyleryjskich za pomocą dronów F P V, które zostały wyśledzone jedno po drugim, mimo że były ukryte w okopach i pod rozległym kamuflażem. Jest to kontynuacja ukraińskich ataków na rosyjskie mosty pontonowe, rezerwy pancerne i północno-koreańskie działa samobieżne w tym rejonie, których celem jest zapobieżenie koncentracji sił rosyjskich i wsparcie ogniowemu, gdy przygotowują się oni do ostatecznego rozpoczęcia ofensywy. Ogólnie rzecz biorąc, rosyjskie natarcie na kilku kierunkach wokół Limanu ma zostać wzmocnione przez dodatkowe oddziały i sprzęt, co stawia miasto w niebezpieczeństwie. Jednak teren nadal sprzyja Ukrainie, ponieważ jak wyjaśnił jeden z ukraińskich operatorów dronów, jedyną przeszkodą uniemożliwiającą Rosjanom atak pojazdami opancerzonymi jest rzeka. Jeżeli Rosjanom uda się pokonać barierę rzeki i przetransportować przez nią pojazdy opancerzone, przewaga Ukrainy zniknie i rozpocznie się bitwa o Liman. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.